Mleka. Gotowe do picia Mleko Kids. To więcej niż mleko. Już jedna porcja dziennie dostarcza więcej omega-3, jodu, żelaza i
Sygnał jest taki. Kiedy krzyknę dzięcioł, wyskakujemy z
Szeregowy Kowalski, zakładamy tu bazę.
Nie tylko człowieki doceniają Junior Boxa ze smartfonem.
Supermarket Eko jest niedaleko.
Tylko teraz koncentrat pomidorowy.
Chyba wiem, co może zadziałać. Proszę, łapię!
Teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
Zdążyłem po świeże bułeczki.
Na kolację?
Patrzyć je w 6 kubusiów w cenie 5 i wysłać na księżyc. Dla oszczędności w tej roli.